Dzień dobry, dzień dobry, witam. <clears throat> Witam szóstego lipca. Witam i podziwiam. Zobaczcie, jaka piękna byka, jak pięknie zielono, ale najważniejsze, że słonecznie. W tej chwili szesnaście stopni ciepła u mnie. <clears throat> Słoneczko grzeje. Grzeje. A wschód słońca był piąta piętnaście, a zachód dwudziesta pierwsza dwadzieścia. To widać tutaj moj, moją górę Schlossberg, ale jeszcze pokażę Wam dziurawiec. Pora na dziurawiec. Zbieramy dziurawiec. Dziurawiec to piękne słońce, to słońce zawarte w tej roślinie pomoże nam w listopadzie, gdy będzie brak słońca. No, z reguły to jest tak, że już po dwudziestym czwartym czerwca, po Janie, już posłuchajcie, ten dziurawiec kwitnie i cieszy nasze oko. Tak. Mała przerwa w bieganiu, by z wami porozmawiać, przywitać się. <laughs> Witam się, witam, dzień dobry. Ale cieszę się, posłuchajcie, że to słońce jest, ta, że słońce jest, że jest słońce, że nie ma chmur. No niech to wszystko rośnie, niech koszą te trawy, niech zboże dojrzewa. Cieszmy się, cieszmy się razem ze słońcem. Stare sprawy się zamknęły. Wiele starych spraw się zamknęło i jest nam lżej. Może musimy jeszcze troszeczkę dojść do siebie w tym, że ta sprawa się zamknęła. Ja się tak śmiałam sama z siebie, że kupiłam sobie perfumy, moje ulubione, Chanel pięć. I tak, wiecie, kupiłam, wyszłam ze sklepu i w domu dopiero tak wieczorkiem myślę tak. Ja nie wiem, czy ja się już zestarzałam, czy ja się już nie umiem cieszyć. <laughs> Ale cieszą mnie bardzo, posłuchajcie, bardzo mnie cieszą te perfumy. Nie wiedziałam, że będą mnie aż tak cieszyły. Tylko zobaczcie, to tak jest, że jaka, może tak powiem, jaka ta radość dziecięca, taka bezpośrednia, natychmiastowa jest super. Jak to miło, gdy małe rzeczy nas cieszą. Małe rzeczy. A jest jeszcze tak, co bardzo lubię i nie wiem, czy się z wami dzieliłam, że jak siadam rano do nagrania, robię sobie napar, czy kawę, czy cokolwiek innego, żeby siąść z wami porozmawiać, to zawsze tak się perfumami. A <laughs> mąż <laughs> kiedyś śmiał ze mnie, że no ale chyba najbardziej widać te perfumy. Ja mówię, no nie, no ich nie widać, ale ja się dobrze czuję. Wiecie, jak mamy wokół nas przyjemne rzeczy, wspaniałych ludzi, to jest po prostu świat się robi piękny. <laughs> Oczywiście. A dlaczego miałby być niepiękny? Świat jest cudowny. Są rzeczy, które nas dzisiaj przygniatają, ale nie dajemy się, podnosimy tą skałę, odchylamy, a pamiętajcie, że kropla, mała kropla wody zaczyna drążyć skałę. Czyli jeżeli mamy czarne myśli, takie jakieś czarnowictwo na nas wchodzi, to się nie dajemy. Nie dajemy się. A dlaczego mielibyśmy się dawać? Halo, halo, o, jak mnie oślepia. <laughs> To lepiej będę tak tutaj trzymała i będziemy podziwiać tą przyrodę wokół mnie. Siedzę sobie tutaj na asfalcie. O, przebiegłam tak mniej więcej półtora kilometra. Nie, no tu już będzie koło dwóch. Tak zamknę y, niecałe cztery, ale już jest gorąco. Ja lubię biegać tak, y, no raniutko, wtedy jest chłodno. Zachęcam do biegania, zachęcam do spacerów, zachęcam do jazdy na rowerze i zachęcam do tego, by te nasze wszystkie problemy przerabiać, przerabiać i iść do przodu. Bo jak nie przerobimy, no to nic z tego nam nie wyjdzie. Będą nas dalej przygniatały. A co to znaczy przerabiać? To znaczy, posłuchajcie, wyciągać ich, mówić o nich ze sobą, pisać o nich, rozmawiać z kimś, szukać rozwiązań na YouTubie, na filmikach, w ogóle wpisywać na internecie, szukać innego spojrzenia, ale też podejmować decyzję. Tak, podjęłam decyzję i świat się zmienia. Robię krok do przodu, bo to tak jest, mówi, no świat jest piękny. A na pewno nie, bo w ogóle świat jest brzydki. Nie, świat jest piękny. Świat jest piękny, jak mamy czyste serce. Jak te wszystkie stare sprawy, które nas gryzą, czy stare, czy nowe, posłuchajcie, wszystkie, wszystkie sprawy gryzą. E, rozwiązujemy. Nie zamiatamy pod dywan, bo one, wiecie, pod tym dywanem to później tak ten dywan rośnie, rośnie, rośnie. <laughs> I te, te sprawy, posłuchajcie, a jak wracają, to z siłą huraganu. Mało nas nie przewrócą, także warto, warto, ale oczywiście, czy ja chcę, czy ja nie chcę, to każdy robi co chce, prawda? Każdy ma wybór, wolny wybór. Zobaczcie, zobaczcie, jakie te kwiatuszki są wszelakie dookoła. Wrzucę też, posłuchajcie, te Dziurawiec, tą fałszywą dziewannę. Dzisiaj sfotografowałam taki kwiat, który wygląda w pierwszej chwili jak dziewanna, ale to nie jest dziewanna. Inne ma liście. Chodzi mi o to, że ona jest taka podobna, wysmukła, na żółto kwitnie, bo dziewanna jeszcze nie kwitnie, dopiero pierwsze pojedyncze kwiaty. Może gdzieś jeszcze po drodze spotkam, to wam zrobię zdjęcie. I tak mnie zastanowiło, jak to zmyliła mnie z daleka. Mówię, no dziewanno, jaka jakaś jesteś inna. A to nie. Zaraz też sprawdzę, co to jest za kwiat, co mi tam podpowie. Bo nie wiem, czy wiecie, na Google'ach jest taka, w tej ikonce zdjęcie z tymi czterema, tak jak wiatraczek jest, że cztery różne kolory są. To tam klik, trzeba zrobić zdjęcie, wkliknąć w tą ikonkę, to zdjęcie i taki pokaże się na dole mały ekranik z kropeczką. I tam trzeba to kliknąć i posłuchajcie, podpowiada. Google podpowiadają, o jak tam do góry jest, a Google podpowiadają, co to jest za roślina. Także tak, tak, tak. Poranne oddychanie, wdech, wydech z afirmacją. Ja, Magdalena, a to oczywiście każdy mówi swoje, swoje imię. Jestem zdrowa. Wszystkie komórki mojego ciała są zdrowe i spokojne <laughs> i otwarte do życia. Teraz. A, przyklasnęłam. <laughs> Jak umiałam, tak przyklasnęłam. Kochani, to pa. To pa z tym dziurawcem. Do zobaczenia, do zobaczenia. Ach, jaki piękny ten dziurawiec. Jaki ten kolor tych kwiatów. Jaki on jest ładny. Zaraz zobaczymy, czy mi się uda powiększyć. No, uda mi się. Zobaczcie, zobaczcie. No, elegancko. Pa! I jeszcze tutaj taki rzut. <laughs> Tak, przebiegłam dwa kilometry i taki rzut na tą moją okolicę. Ach, ta moja ulubiona góra. Ona taka jest, zobaczcie, babkowata. <laughs> Spotkałam jeszcze ziele krwawnika. Krwawnik pospolity. Krwawnik pospolity stosowany wewnętrznie i zewnętrznie. O, zobaczcie, jakie piękne kwiaty. Także pora na zbiór krwawnika. Tak. O, ale tutaj jeszcze jakiś samochód nam jedzie. To pozdrawiam.